Iwona i Piotr, dwoje ludzi w wieku około 40 lat, spotkali się na portalu Maj Dwoje. Ich pierwsza rozmowa zaczęła się od wspólnej pasji do gotowania. Iwona, miłośniczka kuchni włoskiej, podzieliła się przepisem na makaron, a Piotr, zapalony kucharz, zaprosił ją na wspólne gotowanie. Ich pierwsze spotkanie w kuchni było pełne śmiechu, smaków i wzajemnych odkryć. Wspólnie tworzyli nowe dania, a każdy posiłek stawał się pretekstem do zacieśniania więzi. Wspólne gotowanie stało się ich rytuałem, a każde nowe danie to metafora ich relacji, pełne składników, które tworzyły coś wyjątkowego. Po kilku tygodniach Iwona i Piotr postanowili wybrać się na romantyczną kolację do restauracji, gdzie mogli spróbować potraw, które wcześniej wspólnie gotowali. W ten sposób ich miłość kwitła, a oni odkrywali siebie nawzajem. Dziś są szczęśliwą parą, która z radością dzieli się swoimi kulinarnymi przygodami. Jeśli chcesz poznać więcej inspirujących historii, obserwuj nasz profil i kliknij w link prowadzący do Maj Dwoje. Podziel się swoimi doświadczeniami z randkami online w komentarzach i subskrybuj nasz kanał.